Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Zapraszam na kolejny tydzień z Motodziennikiem, zapraszam na program. Ten akurat będzie dość monotematyczny, ale widzieli Państwo tytuł odcinka. Sprawa wydaje się dość ważna, nawet jeżeli nie jest ona ważna dla nas dzisiaj, to kto wie, czy nie będzie ważna za miesiąc albo za pół roku, kiedy będziemy chcieli kupić albo kiedy będziemy chcieli sprzedać jakiś samochód, bo w końcu prawie wszyscy od czasu do czasu to robimy. Więc temat jest bardzo ważny, ale zaczynamy całkiem spokojnie, czyli od przejrzenia ogłoszeń. Trzy propozycje mam dziś dla Państwa. Zacznę od czegoś, czego chyba jeszcze nie było. To zbudowana w oparciu o Fiata Ducato Integra, czyli wóz kempingowy, w którym przestrzeń mieszkalna jest zintegrowana z szoferką. Pojazd jest francuskiej marki Pilote, ma diesla 2,3 litra pod pokrywą, 130 koni i skrzynię manualną sześciobiegową. Auto jest do 3,5 tony, więc na kategorię B, ale ma 7,5 metra długości, 4 miejsca siedzące, 4 do spania, a w salonie może siedzieć 5 osób. I wychodzi razem 13, ale to się nie sumuje, rzecz jasna. Kamper jest prawie nowy, bo z 2019 roku ma 13 tysięcy przebiegu i wyceniony został na 448 tysięcy złotych brutto na pełną fakturę VAT. Coś tańszego? Bardzo proszę. Pan Paweł Niezawodny wypatrzył Toyota Avensis. 2005 rok, 2 litry benzyna, wtrysk bezpośredni, 147 koni pod maską, manualna skrzynia i pięciodrzwiowe nadwozie, a był jeszcze sedan i kombi. Auto jest bezwypadkowe, ma tylko 111 tysięcy przebiegu i jest od pierwszego właściciela. Cena to 21,5 tysiąca złotych. A od siebie dodam, że co prawda dawno tym nie jeździłem, ale pięknie wspominam. Płynne, szybkie, bardzo wygodne auto. I jeszcze Mazda trójka od naszego widza na koniec. 2008 rok, 1,6 benzyna, 105 koni i tylko 130 tysięcy przebiegu. Polski salon, drugi właściciel, nienaganny stan techniczny i zakonserwowana podłoga. Cena to 17 900 złotych. Pierwsza część naszego programu sponsorowana jest przez firmę Corteco, firmę, która produkuje filtry, uszczelnienia, koła pasowe, różne elementy z zakresu tłumienia wibracji. Jeżeli chcieliby Państwo, żeby Państwa ogłoszenie pojawiło się w naszym programie, jest to bardzo proste, wystarczy być naszym patronem przez minimum pół roku. Natomiast jeżeli chcieliby Państwo to załatwić od ręki i nie mają Państwo pod ręką wehikułu czasu, można się z nami skontaktować za pomocą adresu mailowego, który jest pod koniec każdego programu na planszy. Można to również załatwić przez serwis Patronite od ręki. A teraz przechodzimy do głównego tematu dzisiejszego programu. Ale zanim do meritum, chwila refleksji. Demonizujemy handlarzy i często wrzucamy do jednego worka tych nieuczciwych, często małych, specjalizujących się w zaniżonych fakturach i autach po przejściach albo w złym stanie technicznym, z importerami i firmami, które prowadzą samochodowy biznes najlepiej jak się da. I często nie jest to biznes jak każdy inny, tylko wynika on z ogromnej motoryzacyjnej pasji. Autohandel, komis, jak zwał, tak zwał, to czasem skup aut, czyli lekkie ogarnięcie i sprzedaż z zyskiem, czasem naprawa aut powypadkowych, czyli naprawa i sprzedaż z zyskiem, Albo komis, w sensie ktoś zostawia auto, by facet z budki je sprzedał, ale to już rzadkość. Większość aut na placu należy do jednego właściciela, czasem kilku osób, które mają po kilka, kilkanaście samochodów i zrzucają się na plac. Ale najczęściej prawidłowym zwrotem powinno być importer. W zeszłym roku do kraju sprowadzono prawie 800 tysięcy aut z zagranicy i nie był to wcale rok rekordowy. 4 lata temu był to milion. Sporo i większość została sprowadzona przez firmy typu autohandel właśnie. Import indywidualny na własne potrzeby to margines. Ten import jest oczywiście okrutnie traktowany przez prasę i kilku, zwłaszcza publicystów, aktywistów, ale skoro jest, to znaczy, że jest potrzebny. Stabilizuje ceny, pozwala utrzymać równowagę. Co się dzieje z cenami, gdy ustaje, mogliśmy się przekonać w roku 2020, 2021 i trochę ubiegłym. Z naszych obserwacji, a mówiąc naszych, przypomnę, że od wielu lat zajmuję się sprawdzaniem używanych aut przed zakupem i to jest każdego miesiąca kilkaset samochodów, wynika, że tych nieuczciwych firm, firemek, które takim cieniem się kładą na całej branży, jest zdecydowana mniejszość. Owszem, nawet w wydawałoby się renomowanych miejscach zdarzają się auta niedostatecznie zweryfikowane, naprawiane albo popsute, jednak z naszych statystyk za rok 2019 albo 2021 wynika, że 70% aut, które oglądaliśmy, nadawały się do zakupu. 25% to konieczność sporych inwestycji lub ogólnie ujmując zaniedbania estetyczne, 5% to próba zatajenia powypadkowej przeszłości lub kiepskiego stanu technicznego. Silnik bierze olej, skrzynia jest na wykończeniu. 5% to oczywiście bardzo dużo, to co 20 auto, ale proszę mi wierzyć, że tego typu samochody częściej próbują sprzedawać osoby prywatne niż komisy. Puenta tego przydługiego wstępu jest taka, że biznes samochodowy nie jest łatwy i że kupno używanego auta nie jest proste, ale na komisy, czy raczej firmy typu autohandel jesteśmy skazani. A jak to dalej działa? Z punktu kupującego mamy do dyspozycji kilka możliwości wyszukania auta. Marketplace na Facebooku, ale ich wyszukiwarka jest do bani. Allegro, na którym jest około 50 tysięcy ogłoszeń. Sprzedajemy.pl 42 tysiące ogłoszeń. I OLX 294 tysiące ogłoszeń i Otomoto 211 tysięcy. Przy czym zarówno OLX, jak i Otomoto należą do tej samej firmy, grupy OLX, która ma siedzibę w Holandii i należy do spółki matki o nazwie Naspers. To firma zarejestrowana w Republice Południowej Afryki z siedzibą w Kapsztadzie. Część ogłoszeń z OLX przechodzi automatycznie na Otomoto, w drugą stronę tak samo, więc można założyć, że większość się dubluje. Dysproporcje pomiędzy liderem, czyli OLX, Otomoto, a resztą, Allegro i Sprzedajemy.pl jest więc ogromna. Jest jeszcze Gratka, 30 tysięcy ogłoszeń, ale nie biorę jej pod uwagę, bo to serwis zaniedbany. Mam wrażenie, że spora część ogłoszeń jest archiwalna, ale tak bardzo nikt tam nie zagląda, że nawet sprzedający tego nie aktualizują. Ile kosztuje wystawienie auta do sprzedania na Allegro? 20 zł za 10 dni. Sprzedajemy.pl jest bezpłatne, Marketplace również. OLX uzależnia cenę od wartości auta, takie do 5 tysięcy wystawimy za 27 zł, ale jeśli jest to auto za ponad 75 tysięcy, to już za ponad 90. W Otomoto jest jeszcze drożej. Jeżeli mamy samochód do 5000 zł na 30 dni, wystawimy go za 50 zł, a jeżeli auto kosztuje ponad 150 tysięcy, ogłoszenie będzie kosztowało 127 zł na 30 dni. Czy to dużo? Szczerze mówiąc, to strasznie dużo. Ale mamy wybór. Możemy skorzystać z Allegro, sprzedajemy albo Marketplace, licząc się jednak z tym, że zasięg naszego ogłoszenia będzie dużo mniejszy. Jednak cennik dla komisów, zwłaszcza tych większych, to dopiero rzeź. A cena ogłoszenia uzależniona jest od ilości aut, które mamy na placu. Jak mamy jedno auto, jest to ponad 500 zł na 30 dni w pakiecie podstawowym, 860 w Biznes Pro Plus, plus 25 zł za widoczność na OLX, plus prowizja, nazwana opłatą progową, nawet 30 zł, jeśli auto kosztuje ponad 200 tysięcy. Choć trzeba oddać, że jeśli auto jest do 10 tysięcy, to prowizja będzie ujemna, w sensie 10 zł od każdego auta zostanie od faktury odliczone. Dealer, importer, komis, autohandel, jak zwał, tak zwał, mający na placu 55 aut, płaci Otomoto minimum 7, a z jakimiś podbiciami, promowaniami nawet ponad 11 tysięcy złotych miesięcznie, plus OLX, plus prowizja od wartości, robi się ładne kilkanaście tysięcy miesięcznie. W wielu komisach usłyszałem, że płacą więcej za Otomoto niż za wynajem placu, dużo więcej. I ostatnio coraz częściej słyszałem, że mają tego dość i że się powoli organizują i mają zamiar masowo opuścić Otomoto, tym samym zmuszając serwis do korekty cenników. Bunt będzie miał sens tylko wtedy, gdy będzie masowy. I jest spora szansa na to, że tak się stanie. Zebrała się grupa 1,5 tysiąca przedsiębiorców, część ma 3 auta do sprzedania, część 150 albo i więcej i grupa ta ma zamiar solidarnie na przełomie lipca i sierpnia zrezygnować z Otomoto. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Jednak rozmawiałem z kilkunastoma przedstawicielami branży i determinacja jest ogromna, ale jest też alternatywa. Przede wszystkim obsługą ogłoszeń ma się zająć stworzony kilka lat temu, a zupełnie do niedawna niefunkcjonujący w naszej świadomości serwis samochody.pl. Jestem bardzo ciekawy Państwa komentarzy. Jak Państwo myślą, czy ten bunt handlarzy, autokomisów, punktów dealerskich, tych wszystkich miejsc, w których sprzedawane są samochody używane, ale nie tylko używane, również nowe, czy to się powiedzie, czy za parę lat, za parę miesięcy w pierwszej części naszego programu większość ogłoszeń będzie podpisana samochody.pl czy ciągle otomoto.pl. Zobaczymy, czekam na Państwa komentarze. A teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. W tej części programu mamy oczywiście dwa lokowania produktów. Firmę Prodig Tech, która produkuje mierniki lakieru i którą muszę poprosić o jakąś specjalną promocję dla Państwa już niedługo, oraz firmę AutoDNA, która umożliwia sprawdzenie używanego samochodu po numerze VIN. I tutaj akurat promocję mamy co tydzień, 15% rabatu na wszystkie raporty, które generują Państwo za pomocą linków, które znajdą Państwo w opisie filmu.
Dodge'a Journey'a dzisiaj sprawdzimy. Auto debiutowało w 2007 roku w Europie i miało być idealnym połączeniem auta terenowego, rodzinnego minivana i jeszcze kombi. Produkowany w Meksyku Dodge miał prawie 4 metry i 90 cm długości i często 7 miejsc, więc to naprawdę duże auto. Napęd na przód lub dołączany na 4 koła oraz kilka silników do wyboru. Benzyna 2.4, 4 cylindry oraz 2,7 i 3,5 litra to V6, odpowiednio 175, 185 i 240 koni. Był też diesel specjalnie na nasz kontynent, pożyczony z Volkswagena 2.0 TDI na pompowtryskiwaczach i było to fatalne połączenie. W kabinie było głośno, wibracji sporo, a obsługa manualnej skrzyni i sprzęgła jakaś dziwna. To jednak było auto zbudowane pod spokojniej pracujący silnik benzynowy i automat. Choć jak Fiat przejął Chryslera, czyli Dodge'a też, i zbudował Fremonta i wsadził swoje 2.0 diesel, to nawet dało się tym jeździć. Jednak dzisiaj obejrzymy Dodge'a, a nie Fiata. Oto on, kosztuje 32 tysiące, ma 200 tysięcy przebiegu i największą benzynę pod maską. To wersja europejska, co ciekawe, import Szwajcaria i według deklaracji auto jest bezwypadkowe i w bardzo dobrym stanie. Czy dowiemy się czegoś więcej z raportu AutoDNA? Spróbujmy. W ogłoszeniu jest VIN, generuje raport i okazuje się, że w 2015 roku była jakaś drobna szkoda w Niemczech, oprócz tego czysto. No to jedziemy. Pierwsze wrażenie jest niezłe, nawet bardzo dobre. Jedyne, co warto odnotować, to odcinający się lakier pomiędzy klapą a błotnikiem z prawej strony oraz jakoś tak dziwnie spasowane drzwi. Ale to amerykański samochód, człowiek dziwi się tylko przez chwilę, potem przestaje. Pomiary, zarówno amerykańskie Dodge, jak i Chryslery z tamtych lat nie są ocynkowane, Fiaty Fremonty zresztą też, a przed korozją są zabezpieczone słabo. Karoseria jeszcze się jakoś trzyma, dopóki nikt jej szlifierką czy palnikiem nie traktuje, ale od spodu potrafi być źle. Wzór z dachu to jakieś 80-100 mikronów, lewy błotnik przód malowany, drzwi miejscami szpachlowane i też malowane, kolejne drzwi również i błotnik też. Ale wnęki cienko, więc naprawy lakiernicze nie były z powodu wypadku, raczej problemów natury estetycznej, rys, otarć, dołków. Prawa strona podobnie, malowana, szpachlowana. Kabina dość estetyczna, pasy oryginalne, konsola również, pod maską w porządku, nawet względnie sucho, choć widać trochę korozji. A od spodu zapocona jest podstawa filtra oleju, natomiast skorodowane miejscami bardzo jest wszystko. Od stalowej miski olejowej po elementy zawieszenia, ramę pomocniczą silnika, niestety również podłogę i progi. Są miejsca, w których blachy już po prostu brakuje. A pewnie było jeszcze gorzej, bo w niektórych miejscach ktoś to obsikał czymś czarnym, ale tylko tam, gdzie sięgnął. Odpuszczamy. Auto ma potencjał, jednak wymaga zbyt dużych inwestycji.
I to wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek już w środę. Do zobaczenia.